Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej przed meczem 22. kolejki Betclic pierwszej ligi, w którym Stal Rzeszów na wyjeździe zagra z Puszczą Niepołomice. Są dzisiaj z nami trener Stalowców Marek Zub. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
A także pomocnik Szymon Kądziołka. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Witam przybyłych dziennikarzy i oddaję Wam głos. Łukasz?
Łukasz Szczepaniak, Supernowości. Dzień dobry, panie trenerze. Cześć, Szymek. Zacznę od pana Marka. Zapytam szybciutko o ten mecz z Polonią Bytom. Wiadomo, w jakich warunkach odbyło się to spotkanie. No i pytanie o stan zdrowotny. Czy odbyło się bez kontuzji i innych dolegliwości z tym związanych?
Nie mieliśmy żadnych urazów po tym meczu, także wszyscy są zdrowi.
Super. Teraz taka sama, być może taka sama aura też może panować w Niepołomicach. Ostatnio pan wspominał, że spogląda troszkę z niepokojem na boisko Puszczy. Macie jakiś wgląd, jak wygląda stan murawy?
Nie mamy jakichś świeżych informacji ze szczegółami dotyczącymi boiska, ale zakładamy, że nie będzie w najlepszym stanie.
Czy w związku z tym szykujecie jakąś inną taktykę, biorąc pod uwagę ciężkie warunki gry?
Będziemy się starali wykorzystywać naszą taktykę, nasz sposób grania i adaptować się do tego, co tam zastaniemy, jeśli chodzi o podłoże. Także żadnych wielkich zmian.
Mówiąc o taktyce, to też warto zwrócić uwagę na to, jak Puszcza może zagrać w tym meczu, biorąc pod uwagę jej ostatnie starcie z Wieczystą Kraków. Tam Niepołomiczanie świadomie oddali inicjatywę rywalom, skupiając się na ataku szybkim. Podejrzewam również, że w waszym przypadku ta cierpliwość w ataku pozycyjnym też może być kluczowa, bo wiele na to wskazuje, że i wam po prostu futbolówkę Puszcza będzie chciała oddać.
Bardzo możliwe, że tak będzie. Co możemy, to próbujemy przygotować na taką okoliczność.
No i skoro Puszcza, to także na pewno trzeba pamiętać o stałych fragmentach gry, zarówno w obronie, jak i w defensywie, jak i w ofensywie.
Tak, to jest stały fragment gry, jeśli chodzi o grę z Puszczą.
Czyli podejrzewam, że wiele nie zmieniło się, jeśli chodzi o tego przeciwnika w powiązaniu do tego, co prezentowali na początku tego sezonu w starciu między innymi z wami.
Nie wydaje mi się, żeby to były jakieś istotne zmiany, jeżeli jakieś tam nastąpiły. Ja podejrzewam, że następują, no bo trener Tułacz też szuka jakichś rozwiązań, też w zależności od tego, kim w tej chwili dysponuje, jeśli chodzi o skład. Ale no, nie spodziewamy się jakiejś diametralnej zmiany, jeżeli chodzi o podejście do gry.
I też warto zwrócić uwagę, też taka ciekawostka, że to starcie będzie pojedynkiem dwóch trenerów o najwyższym stażu, jeśli chodzi o pracę w klubach pierwszoligowych. Pan już ponad 2,5 roku w Stali Rzeszów, ponad dekadę Tomasz Tułacz. To także właśnie taki pojedynek najbardziej doświadczonych szkoleniowców na zapleczu Ekstraklasy.
Jeszcze mi trochę brakuje do Tomka, także cyfry, liczby nieporównywalne jeszcze, mimo tego, że jesteśmy chyba rzeczywiście dwoma najbardziej umocowanymi w ostatnim czasie trenerami w zespołach pierwszej ligi.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
Szymek, także zapytam Ciebie o Polonię Bytom. Powiedz, czy udało Ci się całkowicie wyczyścić głowę przed starciem właśnie z Polonią i w trakcie tego meczu?
Tak, ja przed meczem, jak już odpowiadałem tam na kilka wywiadów, to mówiłem, że do meczu z Polonią przygotowuję się tak jak do każdego innego przeciwnika, że chcę dać Stali jak najwięcej, żeby Stal wygrała ten mecz. Jestem na razie zawodnikiem do czerwca jeszcze Stali i chcę osiągnąć jak najwięcej z tym klubem.
Już też pociągnę troszeczkę za język. W wywiadzie dla mediów Polonii powiedziałeś, że wybrałeś ten klub, ponieważ od pierwszego momentu, kiedy się tam pojawiłeś, to przyciągnęła cię bardzo pozytywna aura związana z Polonią. Możesz zdradzić dokładnie, co miałeś na myśli, dlaczego właśnie wybrałeś klub z Bytomia?
Mogę trochę zdradzić, że na pewno zależało na tym taka chęć rozwoju, jakaś zmiana otoczenia, że nowe jakieś bodźce. Wydaje mi się, że potrzebuję takiego czegoś akurat w tym momencie, żeby zmienić miejsce i spróbować gdzieś indziej.
Okej. Ostatnie już niecałe pół roku przed tobą w Stali Rzeszów. Powiedz, czy masz jakieś konkretne oczekiwania względem siebie, jeśli chodzi o grę z żurawiem na piersi?
No, na pewno pomoc w awansie Stali Rzeszów.
To już na koniec zapytam oczywiście o mecz w Niepołomicach. Co z twojej perspektywy będzie najistotniejsze, jeśli chodzi o to spotkanie? Na jaki element gry musicie być najbardziej uczuleni?
No, na pewno tak już było wspomniane, no, stałe fragmenty gry musimy uważać na nie, jak najmniej, żeby ich było. No i musimy dobrze grać w ataku. Nie możemy głupio tracić piłek, no i to wszystko.
No i podejrzewam, że własne również stałe fragmenty gry, których także ty jesteś wykonawcą, także powinny być waszym sprzymierzeńcem w tym meczu.
Między innymi.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Łukasz?
Dzień dobry, Łukasz Lutecki, podcast Rzeszowska Elita. Tutaj, <clears throat> trenerze, już była mowa troszkę o taktyce i o tym, że spotyka się trenerów z najdłuższym stażem w pierwszej lidze, więc zapytam się, czy ten mecz można już, że tak powiem, jego scenariusz przewidzieć? Czy tak doświadczeni trenerzy z takim długim stażem w jednej drużynie są w stanie siebie czymś zaskoczyć jeszcze?
My się możemy zaskoczyć w rozmowie przed meczem, jeżeli trener Tułacz zaprosi mnie na kawę. Natomiast mamy takie zespoły, że każda minuta może być, tak powiem, zaskoczeniem, a rzeczywiście biorę pod uwagę, że to boisko, którego nie znam, przyznam się, w Niepołomicach, no może pisać swoje scenariusze i swoją taktykę dla obu zespołów. Dlatego z takimi ocenami i przewidywaniem jestem jakby ostrożny.
Mhm.
Patrzyłem ostatnio w terminarz nadchodzących meczów Stali Rzeszów i wydaje się, że kilka tych spotkań najbliższych wydaje się może nie tyle co łatwiejszych, co z przeciwnikami, którzy są dużo niżej w tabeli. Czy w Pana opinii to będą kluczowe mecze dla Stali Rzeszów w kontekście walki o baraże bądź też bezpośredni awans?
Grając o baraże, o awans do wyższej ligi nie ma mniej lub bardziej kluczowych meczów. Trudno to przewidzieć, dlatego aż bardzo istotny jest ten kolejny, następny, kolejne punkty dopisywane do konta zespołu. Natomiast ta sytuacja, jaka w tej chwili daje się zauważyć w tabeli, czyli ta duża liczba zespołów w granicach bardzo wąskiej różnicy punktów, no będzie powodowało, uważam, że te punkty będą się rozkładały bardzo, bardzo różnie i równomiernie, można powiedzieć, bo zespoły walczące o utrzymanie i zespoły, które chcą jakby zdeterminować swój stan możliwości na ten sezon i tak dalej. Jest kilka zespołów, które zdecydowanie są pod kreską, zakładając swoje założenia i tak dalej. W związku z tym nie widzę tutaj absolutnie jakichś takich mniej lub bardziej znaczących meczów, ani w najbliższym czasie, ani w tej rundzie. Po prostu chcemy wygrywać kolejne, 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 bez patrzenia dokładnie na to, z kim gramy i gdzie gramy. A powtarzam to jak zawsze, że 34. kolejka to jest ten target i to jest ten moment, w którym chcemy się znaleźć ponad kreską.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Szymku, w zasadzie o Polonii Bytom już padło dużo pytań, więc chyba tego tematu w zasadzie nie będę ponawiać. Jedynie co mi się rzuciło w oczy, że na początku meczu kilka razy zawodnicy Polonii Bytom tak mocno cię potraktowali. Czy to było trochę tak w ramach przywitania z tą drużyną, czy raczej sytuacje boiskowe?
Nie no, wydaje mi się, że to sytuacje boiskowe. Kilka razy na boisku może zaczepili, coś mi tam powiedzieli, ale to tak prześmiewczo bardziej.
Jasne. I mam jeszcze takie pytanie nie do końca związane z piłką, ale może jednak. Słyszałem, że w twoim życiu nowa pasja, nowy sport. Czy to ma coś, czy jest jakieś powiązanie z piłką nożną, czy całkowicie dwa niezależne sporty?
A nie. Nie, to po prostu sobie tak hobbystycznie sobie gramy w darta.
Okej, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Nie widzę więcej pytań z sali. Mieliśmy, trenerze, jedno pytanie od dziennikarza, ale już padło od Łukasza, czyli o to, czego się spodziewamy od Puszczy Niepołomice. Od kibiców do Szymona było, dlaczego Polonia Bytom. Też już mieliśmy także, trenerze, jedno pytanie od kibica. Marcin Hetnar pyta. W rundzie wiosennej w dwóch dotychczasowych meczach w barwach Puszczy wyróżniał się Christopher Simon, który zanotował jedną bramkę i jedną asystę. Czy uważa pan, że to może być najgroźniejszy zawodnik Puszczy w tym meczu?
Oczywiście, że może być, jak większość zawodników, co do których jakby mamy trochę mniejsze rozeznanie, bo nowy zawodnik w Puszczy na pewno wzbudza nie tylko zainteresowanie związane z tym, kim jest, skąd przyszedł, ale też z mojej perspektywy, jak się wkomponował i jak trener Tułacz próbuje wykorzystać go do swojego sposobu grania. To z tego powodu może być, nie wiem czy najgroźniejszy, ale takim najbardziej zagadkowym, jeżeli chodzi o ten zespół i o ten mecz.
Dziękuję bardzo. To na tym kończymy dzisiejszą konferencję. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.